Poranny gość Radia Zachód.
Krzysztof Bałuk, witam, a moim gościem jest Beata Kulczycka, prezydent Nowej Soli. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
Czy w Nowej Soli jest już bezpiecznie?
Jest spokojnie, jest bezpiecznie, woda ma tendencję malejącą, opadającą i dzisiaj jest to już 570 centymetrów.
A co się dzieje teraz w mieście związanego z powodzią?
Dzisiaj właściwie koncentrujemy się już o myśleniu przeciwdziałania na rzecz rozbrajania trochę miasta i rozszczelniania miasta. Jesteśmy bezpieczni, tereny oczywiście są podmoknięte, są przesiąki, cały czas te wały są jak gąbka i musimy o nie dbać, dopóki ta woda nie zejdzie do stanu alarmowego. Ale jest spokój, jest cisza, pod kontrolą, miejsca są dalej zalane, patrz przystań kajakowa, marina, ale powoli miasto wraca do życia, szczególnie w zakresie dostępności ulic.
Niedawno rozpoczęła pani kadencję, od razu zderzenie z powodzią. Czy była w gabinecie teczka z napisem powódź, scenariusz postępowania?
Teczki nie było, ale ludzie są i to są najważniejsze osoby, które w tym momencie mają wiedzę, doświadczenie i praktyki. Takie osoby były, ale oczywiście zarządzanie musiało być trochę po mojemu, tak? Więc te sztaby, które odbywaliśmy praktycznie w częstotliwości 3 razy dziennie, to był pomysł na nasze zarządzanie kryzysem w mieście, nie wynikający z teczki. Więc ta metoda się sprawdziła. Od niedzieli codziennie sztab, rozmowy, poszerzone grono ekspertów, analizy, topografia, miejsca obniżenia. U nas były to bardzo, bardzo celowane działania. Ten tydzień czasu, który mieliśmy, pozwolił nam na to, żeby zbadać obszar i go tak naprawdę dobrze zabezpieczyć.
Ostatnia powódź to było około 14 lat temu. Czy kto był w takim razie tym fachowcem, który doradzał, który monitorował, który informował?
Oczywiście no ja to 25 lat pracuję w mieście, więc pamiętam jeszcze projekt budowy ściany przeciwpowodziowej z 2005 roku finansowany z Interregu, bo sama go zapoczątkowałam w mieście i myślę, że no to jest ta moja przewaga, że znałam ludzi, wiedziałam, z kim rozmawiać, natomiast i ściana przeciwpowodziowa i później wał przeciwpowodziowy, który oddany został prawie rok temu, to były inwestycje, które zabezpieczały miasto przynajmniej w 80%.
Jak słyszeliśmy informację z południa Polski, to tam największym problemem był przekaz, szybkość przekazu informacji o tym na przykład, że przerwany jest wał, że woda już wielka idzie. Czy tutaj nie było tego problemu? Mieliśmy tutaj w regionie kilka dni więcej czasu na to, żeby się do tego przygotować. Co prawda i to dużo komfortowa była bardziej sytuacja.
Mieliśmy oczywiście tydzień więcej. To był czas oczekiwania, czas zbrojenia, czas działań. I powiem tak, modele były szyte na Nową Sól od samego początku. Oczywiście pytanie, czy się sprawdziły, bo ta woda miała być przynajmniej na poziomie 689, była W sumie na 6,5 metra, ale to nam pozwoliło tak czy inaczej przygotować się do tych działań. No jednak te 40 tysięcy worków, tych zabezpieczeń, tych akcji, które żeśmy zorganizowali, to wszystko było przeciwdziałaniem i na to mieliśmy dosłownie ponad tydzień więcej.
Z pani opinii wynika, że trzeba by budować wyższe wały, żeby nie trzeba było ustawiać worków?
To jest kwestia ekspercka, panie redaktorze. W Nowej Soli zabezpieczenie jest do 7,5 metrów i gdyby ta woda przekroczyła te stany, miasto by się oczywiście nie obroniło. Pytanie, co jest z tymi rozlewiskami dookoła miejscowości. Miejscowość Siedlisko, Stara Wieś, Otyń, Przyborów. To są miejscowości, które wymagają dalej koncepcji, przemyślanego projektowania, inwestycji. Oczywiście też trzeba zauważyć, że Odra musi mieć te wylewy naturalne, tak? Pytanie, co, gdzie, jak zrobić, to nie jest dla mnie. To jest pytanie do fachowców dzisiaj i pytanie o szybkie działania, bo panie redaktorze, te cykle się powtarzają w częstotliwości przynajmniej 13-14 lat i myślę, że jesteśmy spóźnieni, żeby przygotować się do następnej powodzi.
Czy jest takie miejsce w powiecie w okolicy Nowej Soli, gdzie ewentualnie można by zbudować taki zbiornik retencyjny kolejny?
Myślę, że to są przemyślenia instytucji takich jak Wody Polskie. Myślę, że Otyń czy Bobrowniki muszą o tym myśleć, ponieważ tam to zagrożenie i te wpakowane 800 tysięcy worków no może świadczyć o tym, że problem jest bardzo duży. Stara Wieś jest zabezpieczona, Przyborów staje się naturalnym rozlewiskiem, ale jak widać ta droga tym razem nie uległa jakimś poważnym uszkodzeniom. Ona jakby była przygotowana na to rozlanie się wody w tym miejscu. No to są fachowcy od tego.
Pojawiły się także dyskusje na temat, jeżeli te domy już są zalane, wyburzone przez rzekę, czy budować w innym miejscu, w bardziej bezpiecznym osiedla, czy nawet małe miejscowości.
O tym musimy myśleć i teraz jesteśmy chyba w dobrym momencie, ponieważ szykujemy plany ogólne, one mają być przyjęte do następnego roku i wskazania co do budynków i warunków zabudowy w tych miejscach newralgicznych muszą być konkretne, muszą być wysokości dookreślone, bo później mamy to, co mamy, ludzie będą narzekać, natomiast jak kupują, myślą, że ta powódź na 100 lat ich zabezpiecza, a tak widać nie jest.
Czy ma pani jakieś przemyślenia związane właśnie z faktem tworzenia sztabów, pracy ludzi? Czy coś poszło nie tak? Czy trzeba coś poprawić? Czy trzeba napisać jakby na nowo scenariusz postępowania, przyporządkować ludzi do poszczególnych działań? Bo to może być kolejne kilkanaście lat, a może być kilka.
To jest tak naprawdę dla mnie to była bojowa lekcja. Ja dzisiaj wyciągam wnioski z tych ostatnich 2 tygodni. Niczego pisanego nie było, ale najważniejsza rzecz, że dzisiaj wiem, kto musi być W sztabie kryzysowym. No przecież dyrektor energetyki czy gazowni był pod ciągłą kontrolą i kontaktem. Ja nie zdawałam sobie sprawy nawet z tak daleko idących skutków, więc dzisiaj mam bardzo dookreślony zespół ludzi, który będzie wyznaczony do tych działań operacyjnych. Oczywiście mam też dookreślone miejsca w moim mieście, które wymagają tych zabezpieczeń, bo widać, że te przebicia, wysięgi i te stany zagrożenia są w określonych miejscach. Je trzeba już dzisiaj tak naprawdę zdefiniować i zostawić sobie na przyszłość. Nawet jeżeli ja nie będę już prezydentem, to ktoś po mnie musi wiedzieć, jak to wyglądało.
Duże zastrzeżenia były do utrzymania wałów. Mówiło się o tym, że były w wielu miejscach zarośnięte, że były ponagryzane przez zwierzęta, że trzeba było po prostu je łatać już w czasie właśnie powodzi.
No cóż, bobrów nie nauczymy i nie przeprowadzimy szkolenia, gdzie mogą działać, a gdzie nie powinny działać. Widać, te bobry robią krzywdę i o tym...
Ale ekolodzy twierdzą, że wystarczy odpowiednio zabezpieczyć te wały.
Panie redaktorze, ja nie wiem, natomiast niewątpliwie jest skutek w postaci zniszczeń przez zwierzęta. Bobry, szopy, to wszystko dzisiaj jest na miejscu, my to widzimy i to jest poważne zagrożenie. Nie wiem, jak to wyeliminować i jak to kontrolować. Natomiast myślę, że z tym musimy sobie poradzić. Niekoszone wały to też jest kwestia pewnej odpowiedzialności. Do sierpnia miały być skoszone. Później usłyszałam, że co 2 lata jedna czy druga strona Odry jest koszona. No i dzisiaj mamy taki efekt, jaki mamy.
Kto powinien się opiekować w takim razie wałami, rzeką, czy Wody Polskie zdały egzamin pani zdaniem?
Myślę, że świadomość tego zagrożenia mamy wszyscy mieszkańcy, samorządowcy, natomiast musi być konkretna instytucja odpowiedzialna, czy to w regionie, czy to w kraju, za zabezpieczenia przeciwpowodziowe. Dzisiaj się psy i koty wiesza na wodach polskich. Ja ze swojego doświadczenia powiem, że miałam bardzo dużą współpracę z ekspertem na poziomie tu regionalnym i wiedza, i doświadczenie, i praktyki, które przenosił, służyły nam pomocą. Natomiast co do samej instytucji mam wątpliwości, tak, ponieważ faktycznie brakuje im środków, nie ma źródeł finansowania, mówi się o strukturze, złej strukturze, mówi się o tej decyzyjności, często w zakłopotaniu samorządowców w różnych miejscach. No i przede wszystkim mówi się o ludziach, którzy nie powinni w takich instytucjach jak ta pracować. Tam powinni być eksperci, fachowcy, a nie nominaci partyjni.
Ale jest pani zdania, że powinno się zlikwidować Wody Polskie, inaczej z tą strukturę zarządzania wałami, rzeką?
Trzeba to zweryfikować. Ja myślę, że to zagrożenie dzisiaj, które było i ten stan mobilizacji wyjaśni nam wiele rzeczy. Nie chcę powiedzieć, czy likwidować, czy reorganizować, ale na pewno coś trzeba zrobić.
A komunikacja z ludźmi, z mieszkańcami, bo wcześniej na przykład mają jeszcze w tych małych miejscowościach te głośniki przy drogach. Tutaj też był problem z komunikacją, z przekazywaniem informacji, czy to ma być, no nie wiem, syreny, czy radioodbiorniki, jak komunikować, czy smartfony, bo z tego co wiem, to maszty też nie wszędzie działały.
Ja myślę, że trzeba nie ulegać panice. Mieszkańcy reagują bardzo emocjonalnie, oczywiście mają świadomość tych zagrożeń i trzeba to robić spokojnie, z wyważeniem. Naprawdę psychologia ludzka jest nieodgadnięta i nie można ludzi straszyć. Myślę, że media społecznościowe swoje robią. Ja co do poziomu łączności z samorządami, z wojewodą, z służbami nie miałam problemu. To były bezpośrednie komunikaty, codziennie rano o 5 raport z tego, jak wyglądała nocka, jak wyglądał dzień wieczorem o 20, więc te łącza na pewno funkcjonowały. A telefoniczne, komunikaty, WhatsAppy.
Ale łącza były telefoniczne, tak? Rozumiem.
Dzisiaj naprawdę media i łączność pozwala na stały kontakt. Natomiast mieszkańcy to jest tak, że są pewni liderzy grup społecznych i my tych ludzi też dzisiaj bardzo mocno sobie dookreślamy, robimy wręcz listę takich ludzi, liderów, którzy nam zadziałają w każdej chwili. Moi mieszkańcy byli tam, gdzie ja zdążyłam dopiero pomyśleć.
No tak, tylko że tutaj mieliśmy, jak powiedziałem, czas, a natomiast na południu Polski tego czasu zbyt wiele nie było na takie ostrzeżenia, komunikaty.
Panie redaktorze, ten czas był i dobry, i zły. Ja powiem panu dlaczego, bo ten stan oczekiwania powodował, że byliśmy coraz bardziej zmęczeni. To był cały tydzień wytężonej pracy. Ludzie nie spali po 24 godziny, a ludzie na urządzeniach, na środkach transportu musieli dostać swój czas, żeby odetchnąć. I chcę powiedzieć, że im bliżej ta woda była w Nowej Soli, tym ludzie naprawdę czuli duże zmęczenie. I pewien taki niedosyt. Ile byśmy nie zrobili, to jest zawsze za mało, tak? I to ten tydzień był bardzo niebezpieczny.
Teraz będzie jakieś planowanie nowych inwestycji związanych właśnie z ochroną przeciwpowodziową w Nowej Soli?
Musimy cały czas patrzeć na te miejsca, które faktycznie te podsionki są bądź co bądź kontrolowane, ale one są. No mamy problem z Aleją Wolności, tam ścianki Larsena widać nie tyle puszczają, ale musimy sprawdzić ich stan. Musimy te wszystkie urządzenia w mieście, kanalizy, różne rzeczy niekontrolowane, kanały, które gdzieś nam wybijały, sprawdzić tak naprawdę, skąd ta woda się bierze.
Będą Państwo starali się o wsparcie związane właśnie z konsekwencjami powodzi?
Oczywiście no to są u nas nieduże straty. No myślę, że to są nieporównywalne z tym, co południe Polski ma. Natomiast też trzeba zwrócić uwagę, że to czyszczenie dzisiaj miasta z tych wszystkich działań operacyjnych, patchworków, folii, to też są olbrzymie koszty i na pewno tutaj samorządy liczą na wsparcie w zakresie oczyszczania dzisiaj tego, co leży na wałach, a leży tysiące, tysiące worków, geowłókniny, folii i bez wsparcia zewnętrznego sobie nie poradzimy.
Należałoby teraz podziękować jeszcze wszystkim tym, którzy przyczynili się do tego, że właśnie Nowa Sól i okolice były bezpieczne.
O, to powiem, te podziękowania należą się wszystkim. Tym, którzy przychodzili nawet z troski, patrząc, co inni robią. Największe podziękowania za tą aktywność ludzi na wałach, za te patrole społeczne, za tą mobilność, za te działania workowania, za te big bagi, które u mnie były pakowane i Nowa Sól się stała bazą big bagów. To byli mężczyźni, którzy pracowali do późna w nocy. Natomiast chcę podziękować mieszkańcom za zdyscyplinowanie, bo to też jest ważne w takim czasie.
Żeby tej turystyki powodziowej nie było.
Ona była i wynikała, rozumiem, bardziej z troski, z ciekawości, niż z jakiegoś, powiem, krytyki działań władz czy samorządów.
Dziękuję bardzo. Oby takiej rozmowy nie musielibyśmy przeprowadzać w następnych latach.
Dziękuję bardzo.
Beata Kulczycka, prezydent Nowej Soli, była naszym gościem. Dziękuję pani bardzo.
Dziękuję. Do widzenia.
Poranny gość Radia Zachód. Rozmowy tej można wysłuchać, a także skomentować ją na www.zachod.pl.